W imieniu pana przewodniczącego Rady Miejskiej i szefowej Komisji Kultury i Sportu wraz z całą Komisją Kultury i Sportu i w imieniu własnym witam Was bardzo serdecznie w sali obrad Rady Miejskiej. E, witam działaczy, witam pana trenera, witam zawodników, witam osoby, które są związane z naszą drużyną. E, bardzo się cieszę i dziękuję Wam za to, że tutaj przyszliście, że to spotkanie jest możliwe. My nie chcieliśmy z tym spotkaniem czekać. Wierzymy, że zdobędziecie brązowy medal i przed nami kolejne spotkanie, tak? Ale <laughs> chcieliśmy się razem z Wami cieszyć z tego pięknego pucharu, z sukcesu, który jest sukcesem historycznym. Ten sukces odbił się bardzo szerokim echem w Polsce, za co chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować. Ja wiem, że przede wszystkim chcecie sprawiać radość kibicom, którzy chodzą na Wasze mecze i się interesują futsalem. To jest ta grupa, która zawsze będzie szczęśliwa, ale co chcę powiedzieć, to dzięki Wam dokonała się fantastyczna promocja miasta Chojnice, nie tylko w kraju, ale też za granicą, bo otrzymałem dzisiaj list od burmistrza Emsdetten i popatrzcie, śledzą, co się dzieje i pan burmistrz pisze tak. Drogi Arseniuszu, z wielką radością przyjąłem wiadomość o dużym sukcesie drużyny futsalu Red Devils z Chojnic. Z okazji zwycięstwa Pucharu Polski składam gratulacje w imieniu swoim, jak również w imieniu całego miasta Emsdetten. To jest nasze miasto pa- partnerskie. Ten największy w historii klubu triumf stanowi również duży sukces dla miasta. Proszę Pana o przekazanie moich życzeń zarówno dla drużyny, jak również dla osób odpowiedzialnych za zarządzanie zespołem. Georg Menikes, burmistrz Emsdetten. Także bardzo, bardzo sympatycznie. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że ten sukces był okupiony olbrzymią pracą, zaangażowaniem, determinacją, zdrowiem, które zostawiliście na boisku, mówię o zawodnikach, natomiast też chciałbym tutaj podkreślić rolę działaczy zarządu klubu, osób, które Was wspierają i też Waszych sponsorów, i w tym miejscu chciałbym wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Będziemy trzymać kciuki za to, żebyście osiągnęli ten drugi cel, który sobie założyliście. I w związku z tym chciałbym zadeklarować, iż dzisiaj chciałbym wspólnie z radnymi, którzy są tutaj, ale też w tamtej części sali, chciałbym podziękować wam, wam Przedkładając takie honorowe dyplomy. Natomiast również chciałbym zakomunikować, że przygotujemy dla Was w najbliższym czasie również nagrodę, która będzie miała wymiar materialny, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że taki wymiar materialny też Wam tutaj przysługuje i jestem przekonany, że będziecie z tego faktu również zadowoleni, ale nie chcieliśmy czekać na zakończenie, dlatego to pierwsze spotkanie, a drugie za, za kilka tygodni. Chciałbym poprosić, zanim wręczymy te dyplomy, żeby, żebyście zechcieli, tu prośba do działaczy, żebyście zechcieli przedstawić nam drużynę.
Trener Oleg Zozulya, drugi trener Jarosław Wróblewski. Z opieki medycznej też wszystkich nie ma, ale jest Magdalena Kołodziej, Dagmara Szank. I zacznę od bramkarzy. Mario Motrusan, Michał Kartuszyński oraz drugi Kartuszyński. Zacznę od kapitana. Ar Artur Czarnowski, przepraszam, nie zauważyłem go. Zacznę od kapitana drużyny, Witalij Kolesnik, Sebastian Wojciechowski, Patryk Laskowski, Wadim Iwanow, Aleksander Bondar, Michał Hoły, Łukasz Sobański, Przemek Laskowski, Patryk Kubiszewski, Tomasz Frizel, Mikołaj Szalewski, nasz kierownik, można powiedzieć menadżer prowadzący stronę, oraz Patryk Szyngwelski, Syngelski, przepraszam, oraz kierownik drużyny Łukasz Pril. A mnie nie muszę przedstawiać, wszyscy mnie znają, także...
Jakub Kiedrowski. Ja chcę podziękować, co mnie znowu zaprosili tutaj, żeby ja przyjechałem do Chojnic. Wcześniej, jak ja mówiłem przy swojej publiczności, co przyjechałem jak do domu, bo tutaj trzy lata pracował wszystko razem z wami. I zawsze cieszymy się, co jest u nas naprawdę dobrzy kibice, dobrze miasto, które nam naprawdę dużo pomagają nam. I chcę, jeszcze chcę podziękować swojemu zespołu za tą walkę, wszystkim, kto pracował z nami od miasta i do masera. To wszystkim gratulacje i Chcę poprosić miasta, radnych, żeby też troszkę było do nas jeszcze troszkę lepiej zaufania. My też nie patrzcie, co my mała piłka, gramy na hale, a nie wielka. Myślę, co to, co wy nam podajecie, to, to co wy wszystko robicie dla nas, to chłopaki naprawdę zostawili kawał serca. To jeszcze raz ja im dziękuję. I będzie jeszcze od chłopaków swoich wymagać w niedzielę najważniejszy mecz będzie walczyć za, za trzecie miejsce. Ja myślę, że to, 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 to zwycięstwo my zdobimy, zrobimy wszyscy razem, wszyscy razem i myślę, że jeszcze spotykamy się tutaj z wami, уже już po kolejnym sezonie. Myślę, że prośba jedna ode mnie to wszystkich, troszkę jeszcze więcej dla nas zaufania. I ja myślę, że będzie dobrze. Moja praca, praca chłopaka będzie nie na sto procent, a na sto dziesięć procent. Dziękuję bardzo.
Biorąc pod uwagę, jak duży to sukces, prawda? Deklarujemy dalsze wsparcie i, i pomoc. Nam zależy na tym, żeby futsal jako dyscyplina w naszym mieście się rozwijała. Przed chwilą gościliśmy na konferencji prasowej, nie wiem czy wiecie, że mamy również mistrzów Polski ministrantów. I to obronili, obronili ten tytuł po raz drugi. Ich trenerem, to też ciekawe, jest Andrzej Borowski, który przez wiele lat grał w Chojniczance. Zdobywa teraz już uprawnienia trenerskie i dzisiaj zadałem mu pytanie, kiedy zacznie trenować Chojniczankę. Tak? Także to wszystko bardzo fajnie wygląda historycznie. Ja się bardzo cieszę jako burmistrz miasta, że zawodnicy związują się z miastem. Mam nadzieję, że tutaj się dobrze czujecie, bo to przecież nie jest takie proste, często się musicie oderwać i od rodzin, i od środowiska, w którym jesteście. Profesjonalna drużyna musi uwzględnić to, że są to zawodnicy z różnych przecież miejsc, z różnych miejscowości, ale tym naszym wspólną marką, pod którą gramy, pod którą wkładamy nasz wysiłek, są Chojnice, tak? O tym, o tym pamiętamy. Macie fajną nazwę zespołu Red Devils, ale zawsze to równa się, równa się Chojnice i bardzo się z tego faktu, faktu cieszę.
Jeżeli mówić do panów, to trzeba wstać, żeby wam oddać hołd za to, coście zrobili. Po prostu gracie świetnie, wasza sala na waszych meczach jest pełna, wszyscy są radośni, wszyscy kibicują. Ja mam wnuka dziewięcioletniego, który nie przepuści żadnego meczu. On musi być, bo to jest nasz Red Devils. I jak dzieci już zaczynają mówić nasz Red Devils, to jest rzeczywiście nasz. A wam życzę powodzenia, no i tego brązowego medalu, bo czekamy.
Tak, dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Udało się? Jak nie, to powtórzymy.
Panie burmistrzu, pan Olek Zozulya miał wczoraj urodziny, może zaśpiewamy sto lat, co?
O, możemy!
Urodziny?
pięćdziesiąt jeden to zdrowie!
To panowie, wstajemy! Sto lat!
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam!
Żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Jarek Wróblewski. Marek Szam.
Ale żebyśmy zacząć.
Róża Makowicz. Dziękujemy.
Gratulacje.
Dziękuję.